Wielu z nas ma takie fałszywe poczucie, fa- fałszywy sposób myślenia związany z tym, że za złe sytuacje w swoim życiu obwiniamy Boga. Mało tego, nieraz słyszałem w życiu ludzi, którzy mówili, że moje chore dziecko to mój krzyż. Wielu ludzi myśli, że Bóg ich uczy czegoś przez cierpienie. Chcę wam powiedzieć, że On nigdy nie zsyła na nas żadnego cierpienia. Jego krzyż uwalnia nas od wszelkiego cierpienia i wprowadza nas w życie. Ściąga z nas wszelkie cierpienie. Jego sińcami zostaliśmy uzdrowieni. Żadna choroba w naszym życiu nie jest żadnym krzyżem i nigdy nie pochodzi od Boga. Ponieważ gdyby tak było, byśmy mogli ten krzyż odłożyć. Byśmy mogli na chwilę, na dzień, dwa zrezygnować z jakiejkolwiek choroby. To nie jest żaden krzyż. Chrystus uwalnia cię od cierpienia. Nigdy nie zsyła na ciebie żadnego cierpienia i nigdy nie próbuje cię uczyć przez cierpienie. Cierpienie jest naturalnym skutkiem panującej śmierci i grzechu na tym świecie. On przyszedł, by nas od tego uwolnić, a już na pewno uwolnić od wszelkiego rodzaju strachu. Zaufaj Mu. Żadne cierpienie nie jest krzyżem, który ty masz nieść.